Panie Marszałku, Wysoka Izbo, koleżanki i koledzy posłowie. Wszyscy dobrze wiemy, że ustawy, uchwałę, na którą tutaj debatujemy, nie ma większego sensu, bo i tak nikt się z nią nie liczy i nie bierze ją pod uwagę. Ale jedno, co możemy zrobić na pewno, to możemy z tego miejsca powiedzieć naszym rządzącym prosto w oczy. To, co nas boli, dotyka. Przypomnijmy sobie, kto w dwa tysiące dziewiątym roku negocjował traktat lizboński. Traktat, który naruszał suwerenność polskich sądów w ten to sposób, że każdą decyzję może podważyć jakiś trybunał w Hadze czy w Strasburgu. Ten dokument doprowadził do tego, że prawa unijne są nadrzędne nad prawami państwowymi. Negocjował go Jarosław Sikor-, Ja-, Jarosław Kaczyński, a świętej pamięci niestety Lech Kaczyński go podpisał. Przypomnijmy sobie, kto przez siedem lat niszczył polską gospodarkę, kulturę i przemysł, a po siedmiu latach wyjechał do swojego mocodawcy, do Unii Europejskiej, co prawda za pokaźną sumkę. Jakby ktoś zapomniał, był nim Donald Tusk. Nasi rządzący, jak się mylą, to umią powiedzieć prawdę. Na przykład pan Radosław Sikorski, mówiąc, że możemy coś tam robić Amerykanom, czego tu nie trzeba do końca cytować. Nie tak dawno jego partyjny kolega pan Sienkiewicz powiedział, że państwo, istnieje, państwo polskie istnieje tylko na papierze. Tak, państwo polskie istnieje tylko na papierze. A kto do tego doprowadził? Doprowadzili do tego politycy ostatniego dwudziestosześciolecia, którzy skutecznie niszczyli nasz kraj. Ale chcę powiedzieć z tego miejsca, że idzie nowe pokolenie Polaków, nowe pokolenie Polaków, które chce realnej zmiany systemowej. I mam nadzieję, że jak dojdzie to pokolenie do władzy, rozliczy wszystkich komunistów i postkomunistów, a sądy w wolnej Polsce skażą ich na należytą karę. Ale korzystając ze sposobności, mam propozycję dla wszystkich osób, które siedzą tutaj na co dzień i kiedykolwiek dopuścili się zdrady ojczyzny, narodu czy stanu, żeby rozwiązali to honorowo. Kupili sobie sznurek i użyli go w odpowiedni sposób, ratując swoją godność, ratując godność swojego nazwiska i imienia. Ale na koniec, puentując, jak, mu, jak mówi jedna z polskich pieśni, już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Tak je, tak jest. Od nas zależy następne tysiąc lat. I proszę was, nie zmarnujmy tego i życzę wam z całego serca, abyśmy następnym razem, spotykając się tu czy gdziekolwiek indziej, spotkali się w suwerennej, całkowicie suwerennej Polsce. Dziękuję.